Skrzydlaty lew. Dawno, dawno temu w majestatycznej krainie południowej Afryki żył lew o imieniu Umleo. Umleo nie był zwyczajnym lwem. Poza tym, że był zaciekły i potężny, miał skrzydła. Ale nie takie pokryte piórami, tylko takie jak skrzydła nietoperzy. Kościec pokryty skórą. Były bardzo duże, bardzo grube i bardzo mocne. Teraz pewnie myślicie, że przerażająca i wspaniała bestia, taka jak Umleo, była miła i życzliwa. Ale tak nie było. Wykorzystywał siłę na swoją największą korzyść, polując na zdobycze tylko dla gratyfikacji. A kiedy sunął w powietrzu, machając tymi wielkimi skrzydłami, zwierzęta na ziemi uciekały tu i tam, potrząsając ziemią, jakby nastąpiło trzęsienie ziemi. Z każdym kolejnym dniem terror Umleo rozprzestrzeniał się coraz bardziej. Ludzi również nie oszczędzał. Uciekajcie! Uciekajcie! Wkrótce rozległa sawanna została pozbawiona ludzkiej obecności. Wszyscy uciekli, to znaczy ci, którzy przeżyli. Teraz, gdy ludzie odeszli, zwierzęta zaczęły padać ofiarą nie tylko Umleo, ale również innych drapieżników. Ekosystem sawanny zaczął się rozpadać, gdy liczba roślinożerców gwałtownie spadła w ogromnej liczbie, a Umleo obserwował to wszystko. Nie wzruszało go to, co się wokół niego działo. Ale kim jest Umleo? I jak stał się tak potężny? W jaki sposób zdobył te wbrew naturze skrzydła? By znaleźć odpowiedzi na te pytania, musimy cofnąć się o kilka lat, gdy Umleo był tylko lwem, bez skrzydeł, odwagi i imienia. W przeciwieństwie do innych lwów tkwiła w nim ciemność. Chciał zdominować nie tylko część sawanny, ale cały świat. Pewnego dnia, gdy wataha lwic upolowała jelenia, dotarł tam, by uwiecznić swój udział w polowaniu. Ale inne lwy i lwice warczały, przegnały go.
Pewnego dnia będę rządził tą rozległą krainą, wtedy wszyscy mi się ukłonicie. Tego dnia nie okażę wam litości.
Płonący ze złości lew obserwował z daleka, jak jego krewniacy kończą pożerać zdobycz i wracają do swoich jam.
Wtedy właśnie ruszył w stronę upolowanego jelenia, z którego pozostały już tylko kości. Głód doprowadzał go do szaleństwa. Żeby go uspokoić, podniósł kości i ruszył swoją drogą, by znaleźć legowisko. Z dala od swoich krewnych, którzy nigdy nie traktowali go poważnie. Wreszcie, gdy zaszło słońce, znalazł legowisko. Wszedł do środka. Znalazł sobie dom. Gdy polizał kawałek kości, ze skalnych ścian jaskini rozległ się nagły dźwięk.
Wyczuwam złą i złośliwą istotę w mojej jaskini. Tak jak zawsze chciałem. Witaj, majestatyczna istoto, witam. Kim? Kim jesteś? Jestem Astrazor, jaskiniowy demon. Mieszkam w tej jaskini. Czekałem, aż ktoś nazwie ją swoim domem. Ktoś tak podły i nikczemny jak ty. Wielu przybywałoby odebrać mi tę norę, ale uciekli, gdy mnie zobaczyli. Ale nie ty. Cuchniesz złośliwością. Lubię to. I widzę, że masz właśnie to, czego chcę. Czego? Czego chcesz? Mów wprost. <laughs> Tę kość i wiele innych. Dam ci niezgłębione moce. Moce przekraczające twoją wyobraźnię, które uczynią cię niekwestionowanym królem tej ziemi. A w zamian będziesz przynosił mi kości ofiar, które upolujesz. I to tyle? Dokładnie. Ale upewnij się, że są nienaruszone. Żadna z nich nie może być złamana ani pęknięta. W przeciwnym razie twoje moce zaczną słabnąć.
To był ten dzień, w którym los Umleo został przesądzony. Pokłonił się Astrazorowi i przyjął jego ofertę. W kolejnych dniach Umleo przekształcił się ze zwykłego lwa w tego, którym jest dziś. Gdy polował, zbierając kości dla Astrazora, wyznaczył kilka niebieskich kruków do pilnowania jego legowiska, by kości były bezpieczne i nietknięte. Na terenie sawanny żyła wesoła, rechocząca ropucha, która żyła pełnią życia i nigdy się o nic nie martwiła.
Pa, pa.
Ten dzień niczym się nie różnił, dopóki... Powstań, mała istoto, powstań. Otwórz te rozmarzone oczy.
O? O? Co? Kim jesteś?
Jestem aniołem wody. Przybyłem, by przekazać ci wiadomość. Ropucha słuchała, jak anioł wody opowiadał jej o tajemnicy mocy Umleo i o tym, jak należy go powstrzymać, by świat był znów bezpieczny.
Kość? Serio?
Tak. Jaskiniowy demon gromadzi je, by odzyskać swoje dawno utracone ciało. Umleo to tylko pionek. Gdy zgromadzi wystarczającą ilość kości, demon powstanie, a wraz z tym wyginie cała ludzkość i reszta świata.
O. A dlaczego ja?
Ponieważ jesteś nieustraszony i inteligentny.
<laughs> O, <laughs> no jestem.
Zatem ruszaj. Umleo jest na polowaniu. Teraz jest czas.
O, okej.
Kiedy ropucha dotarła do legowiska, zobaczyła niebieskie kruki strzegące wejścia.
Jaki masz tu interes? Nie wiesz, kim jesteśmy? Jesteśmy strażnikami galaktyki. Nie galaktyki, tylko jaskini. A, tak! Jesteśmy strażnikami jaskini. Siedzimy tutaj i pilnujemy zebranych kości przez Umlio.
O, wiecie, dobre wrony. Tylko przechodziłem, ale spójrzcie na was. Co za okropne życie. Siedzicie tu cały dzień, nigdy nie jesteście w stanie użyć tych skrzydeł do latania.
W tym momencie wrony spojrzały po sobie.
Słuchajcie, odlećcie trochę i rozciągnijcie skrzydła. Usiądę tutaj i będę pilnował kości.
Zrobisz to dla nas?
Oczywiście, wiem, że chcecie. Po prostu boicie się tego złego lwa.
Czytasz w naszych myślach. Dziękujemy, bracie. Jesteśmy ci wdzięczni.
I tak oto wrony rozłożyły swe skrzydła i odleciały.
Nie musicie się spieszyć. Latajcie tak długo, ile chcecie. Jestem tu dla was.
A gdy tylko wrony zniknęły z oczu, ropucha weszła do jaskini.
Kim? Kim jesteś? Gdzie są wrony? Wybacz, ale nie mam teraz czasu na prezentację. Zaraz zabiorę się do pracy.
Zaraz potem zaczął skakać hop, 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 hop po kościach, niszcząc wzgórze kości, łamiąc je, gdy uderzały o siebie nawzajem.
Nie, nie, przestań.
Tymczasem Umleo był daleko w dziczy. Obserwował stado zebr.
Będzie zabawnie. <laughs>
Ale w momencie, gdy próbował polecieć, zaraz upadł na ziemię.
Co?
A potem spróbował jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz. Nie zdając sobie sprawy, że znalazł się na otwartej przestrzeni, kompletnie nie wiedział o tym, że jego skrzydła zaczęły zanikać, a potężne ciało zaczęło się kurczyć.
Co się dzieje? Dlaczego nie mogę latać?
Zwierzęta, słonie, jelenie, woły, a nawet hieny obserwowały to, powoli zbliżając się do niego. Wszystkich dręczył Umleo, a teraz nadszedł w końcu czas zemsty.
Czekajcie. Co? Dlaczego? Dlaczego tak na mnie patrzycie?
I wtedy zdał sobie sprawę, że nie jest już potężną bestią Umleo.
Nie! Nie! Moje skrzydła! Jak?
Gdy spojrzał w niebo, zobaczył, jak błękitne wrony latają wesoło, nie dbając o kości.
To najlepszy dzień w moim życiu. <laughs> Umlio nigdy się nie dowie.
Umleo próbował ryczeć ze wszystkich sił, ale zrozumiał, że jego głos jest słabszy i wtedy wszystkie zwierzęta rzuciły się na niego.
Nie!
I taki oto był jego koniec. W kryjówce wszystkie kości roztrzaskały się na kawałki i w tym momencie wstrząsnęło jaskinią straszliwe trzęsienie ziemi. Ropucha wyskoczyła z niej w mgnieniu oka i obserwowała z daleka, jak legowisko niknie, rozpadając się. Nie zostało z niego nic poza gruzami. Jaskiniowy demon już nigdy nie powstanie.
Wow, to było szybkie i skuteczne.
<laughs> I co było dalej? Cóż, ropucha żyła szczęśliwie w swoim gniazdku. Niebieskie wrony odleciały daleko i nigdy więcej ich nie widziano. A jeśli chodzi o sawannę, cóż, jej ekosystem w końcu się odrodził. Cykl życia został przywrócony. Ludzie, zwierzęta i rośliny, wszyscy ponownie żyli razem w harmonii i na powierzchni świata. A po strasznym lwie pozostała tylko ta historia.